Rok 2014 na Pomorzu to czas wielkich inwestycji. W ich przygotowaniu brała również udział Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska w Gdańsku. Jakie najważniejsze decyzje środowiskowe wydała w mijającym roku?
Jeśli chodzi o gospodarkę morską, głębokowodny terminal kontenerowy, tak zwany DCT, który rozbudowuje się o kolejny terminal. Dla tego terminala wydaliśmy decyzję środowiskową, a przy okazji inwestor wykonał prace kompensacyjne związane z odtwarzaniem siedlisk dla kilku gatunków ptaków wodnych. Następnie ważne drogi krajowe, to znaczy droga S6, odcinek Kożwały Nowy Dwór i Nowy Dwór Elbląg. Również dla Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad wydaliśmy decyzję środowiskową na drogę S6 Trójmiasto Lębork, Lębork Słupsk oraz decyzję na obwodnicę metropolitalną ciągnącą się od obwodnicy południowej Gdańska do węzła Chwaszczyno drogi S6.
Ważna decyzja środowiskowa dotyczyła wykorzystania gazu z dna Bałtyku przez firmę Lotos Petro Baltic. Nie możemy też pominąć decyzji zezwalającej na kolejne farmy wiatrowe na lądzie, a także na morzu. Regionalny dyrektor ochrony środowiska wydał też pozwolenie na niszczenie nor bobrów na Żuławach.
Upodobały sobie wały przeciwpowodziowe i różne inne urządzenia przeciwpowodziowe. No nie są to miejsca preferowane dla tych zwierząt. Prowadzimy również prace dokumentacyjne związane z planami zadań ochronnych dla 42 obszarów Natura 2000. Chodzi o to, żeby określić najbardziej wartościowe elementy tych obszarów Natura 2000 i na jakich warunkach można będzie gospodarować na tych obszarach.
Polecamy również zobaczyć Droga Kaszubska - krok do przodu oraz wszystko, co chcielibyście wiedzieć o twierdzy Wisłoujście jesienią i zimą. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij polubić kanału.